Siemano widzowie, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj e, robimy, <clears throat> że tak powiem, inne rzeczy. Dzisiaj, z- bo oczywiście jak coś, to możliwe, że jeszcze w dzisiejszym odcinku zrobimy tutaj różne rzeczy. Tutaj jeżeli ktoś mnie zna z YouTube'a i gra, w sensie jeżeli ktoś gra na R G M C i gra na YouTubie, to już dobrze wie, co jest w ostatnim garażu. No cóż, o ile oczywiście dziś, teraz się nie odbędzie to. Yy, i się odbędzie dużo, dużo później, bo nagrywam na zapas, więc w sumie jest duża szansa, że, że to nic nie da mu. No ale co, no cóż, no i tak, no jakby nie będziemy już się oszukiwać tutaj. Yy, w takim razie budujemy, że tak powiem, grę w kwiatki, to się tak nazywa, widzowie. Kto wie, ten wie, kto nie wie, no to zaraz zobaczy. No to budujemy. E, tu zrobiłem taki mini ten, tu się generalnie ludzie respią. To niech będzie jak na razie zamknięte, bo... No. E, no to tak. Mm, ja bym to zrobił gdzieś tutaj może. No i coś takiego robimy. Takie rzeczy tutaj, tak. Em, tego nie chcemy. Musimy kupić troszkę dirta. Nie wiem, kupimy z, z pół staka dirta. Aha, to więcej dirta kupimy. Tą resztę zużyjemy tutaj. No to tak. To tu są wojny garażowe, więc my się będziemy raczej w tą stronę w ogóle budować wszystko. Więc ja bym te, te, to w kwiatki też zbudował gdzieś tu obok. Więc no, budujemy.
Tak. Tak. Coś takiego podobnego, żeby było. Dobra, teraz dwa, trzy, cztery. W górę. Znowu teraz w bok. Tutaj. No i coś takiego. Teraz robimy tak. Teraz tak. I jeszcze... A nie, tu jest zrobione. No i tylko tutaj. Teraz... O, to nie wygląda najładniej, ale... O nie, w sumie nie jest tak źle, jak myślałem. No, ale no. To teraz tutaj. Tak. Tak. Jeszcze tu zrobimy różne sklepy, więc to będzie wszystko ten. Inaczej. Potrzebujemy dwa bloki. Co tu robi arbuz? Przepraszam bardzo. Ta, to musi zarosnąć, ale to sobie już zarośnie. Um, tutaj teraz. Aha, to może nie zarosnąć w sumie. To zaraz zobaczymy, czy w końcu zarośnie, czy nie. Jest szansa, że jednak nie zarośnie. No to długo potrwa, zanim zarośnie, więc... Tutaj zrobimy drzwi. No to tutaj na pewno będzie crafting, skrzyneczki, coś takiego. Um, no, drzwi. Możemy zrobić takie, bo to nam... Te, te jednej tego nie potrzebujemy tutaj. Tak, teraz tu, teraz tu. Potrzebujemy dwa bloki dirta. Tak. E, teraz Tak. E, tabliczki. Trzy. Chociaż może więcej, ale to przyjdę jak więcej. Teraz tak. E, potrzebujemy jakby nie liście, a takie naturalne. Gdzie są naturalne? Nie ma czegoś, nie ma takiej zakładki nawet. Hell no. O! Nie. Drewno też to nie będzie. Rób z mobów też nie, to też nie. Yy, nie. O! No to to i trawka. To jest razy dwa, to jest zwrot, to jest zero. Mm. No, no to kasa razy dwa, zwrot kasy, przegrana, brak zwrotu. No i jeszcze, no, no i tyle. Tylko że damy tą tabliczkę, że... A nie, to nie, dobra. No to git. A dobra, dobra, wiem, gdzie możemy dać tabliczkę. Um, minimum tysiąc. E, maksymalnie tam jeden milion damy. No i jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli pięć, pięć tych cośków. Damy lepszy kolorek.
No i ładnie. Tutaj tak. A, tu trzeba dać te, żeby ziomeczki mi tu nie wchodziły. Jakieś typki, którym się nudzi. O, za wysoko to jest. W sensie za właśnie... No, za wysoko w sumie. O, coś takiego. Tu można jeszcze dać tabliczki, że gra w kwiatki, kasyno. Takie mini kasyno, no, że tak powiem. Mm. No. Aha. No to tak robimy i ścieżka. No. I tak mamy teraz ładniej, więc no. Yy. No to piszemy. Dobra.
No i teraz generalnie patrzcie, kupujemy sobie e, tyle tutaj dużo kości, mączka kostna i klikamy. I co wypadnie, to ten, jak jest czerwony kwiatek, w sensie ten, ta róża, o, dziesięć tysięcy, no i, no i nic. I przegrał właśnie, bo trawa to zero. A no. A żółty kwiatek to jest tutaj, panowie i panie. Aha. Ej, bo tu serio nie wychodzi. Mamy kwiatek. No i ten przegrał właśnie. Ale nie tylko trawa, wypadają czasami te, więc... A o moje ucha? O, zwrot ma. No i dostał tysiaka. Znowu dał tysiaka i przegrał tego tysiaka, więc... Po co mi motyka? Nie chcę twojej motyki. A, on zapłacił, dobra, sorry. Ale i tak przegrał. No tutaj jest mało prawdopodobieństwo, że wygra, aczkolwiek prawdopodobieństwo jest. Ja czasami nawet, no, o ile dobrze pamiętam, to kiedyś chyba dostałem, tak, nie wiem, chyba, yy, nie wiem, z, chyba dał mi ktoś siedemset tysięcy i ja musiałem mu razy dwa dać, no i dałem. Tego nie mam nagranego, bo to było dawno, ale no.
Jaki scam? To nie jest żaden scam, widzowie. Jest kwestia tego, że no. To se zbuduj sam lepiej, jak wolisz jeszcze. Aha. Dobra, czekajcie, zrobię na trzy. To zrobimy na trzy bloki, tylko wtedy przesunę cały po prostu jeden blok. No rzeczywiście tak to jest, no mało, no nikłe są szanse, no. A jak przesunę o jeden, to są większe, będą na pewno większe szanse.
Mm, tego nie chcę. No i tak. Chodź, wyłaź. Teraz niech spróbuję. Oj. No i widzicie, widzowie, ma razy dwa. Masz dwa tysiące, widzisz? I nawet różyczkę dostałeś. Czy tam, nie wiem, co to jest w sumie. Bo to, to jest, to jest mleczyk, ale tamto to... to. Um. Oj. O, i zadziałało.
On zapłacił tysiąc, to ma dwa tysiące. No ktoś widzowie, no większe niestety, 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 dla mnie niestety, dla nich niestety, większe prawdopodobieństwo jest na trawę samą, więc ja więcej zarobię, ale tak to ten, jest szansa, że ja czasami tak miałem, nie, że ja do kogoś przychodzę, yy, daję, płacę mu raz, wygrywam, no i se idę. No. No eee, teraz za dużo jest. Myślę mu dwa razy po dwa tysiące. Ty, bo ja tracę teraz. Trzy tysiące. Przegrał. No i teraz widzicie? Była passa, że wygrywał, teraz przegrywa. No i widzicie? I zazwyczaj większa passa jest na to, że przegrywa, niż że wygrywa. No i teraz coś długo <laughs> trwa ta passa przegrywania. No coś teraz pisze chyba. Albo płaci, bo w sumie to też jest na, na czacie pisane. Dobry biznes.
Jakiś kit mi został do odebrania? Nie. Nie. Ups. Dobra. Widzowie, to na tyle w tym odcinku i ym, dziękuję za oglądanie i na razie.